Jak wykonać zadanie dużo danych w temacie oczywiście dużo danych. Mamy tutaj plik ćwiczeniowy do pobrania, należy go pobrać. W tym miejscu będziecie odsyłali zadanie w sposób, który jest Wam już znany. Pobieramy plik. Pobrał mi się. Tutaj u mnie jest piątka, bo już kilka razy to pobierałem, a Wy będziecie mieli tylko oseski. Następnie otworzymy plik, wykorzystując Google. I otworzyłem na Google'ach, czyli wczytałem plik i otworzyłem go. Co teraz będziemy robić? Popatrzmy może najpierw na tabelę. Mamy tutaj oseski, czyli nowonarodzone dzieci w szpitalach, które tutaj mam wymienione. Są to chłopcy, dziewczynki, szpitale. Tutaj mamy szpital, kolumna C szpital, D płeć, E imię pierwsze, F imię drugie, G nazwisko, H data urodzenia i waga w gramach, wzrost w centymetrach. Przewijamy na sam koniec. Pokazuję Wam właściwie tylko to, co macie zrobić, jak najszybciej, bo czas nas goni. E, tu, w tym miejscu, tak sobie tak wymyśliłem, obliczymy średnią, czyli wpisujemy średnią. Wpisaliśmy, czyli to jest jakby taki opis. A w tym miejscu będziemy chcieli uzyskać wartości. Z tej kolumny I obliczymy średnią, jak się domyślacie, z czego? Z wagi. Z wagi, czyli liczymy teraz dla wagi. W tym miejscu ustawiam się, bo chcę tu uzyskać wynik. Następnie przesunę tylko chwileczkę, popatrzcie. Następnie odszukujemy w tym miejscu funkcję mamy, rozwijam i ponieważ chcę średnią, to wybieram funkcję średnia. Między nawiasami, no oczywiście tu mam równa się średnia, czyli nasza funkcja, jak ona się nazywa, i między nawiasami należy podać zakres, którego chcemy policzyć średnią. Wciskam lewe ucho, trzymam wciśnięte i jadę szybciutko na samą górę, cały trzy, czas trzymając lewe ucho. Ustawiam właściwy zakres, widzimy go, od i trzy do i dwieście sześćdziesiąt dziewięć i puszczam. Zakres jest prawidłowy, wciskam Enter. Mam wartość. Zwróćcie uwagę, że w tej chwili tutaj jakby nam się nie mieści. Żeby nam się to mieściło, wystarczy ustawić się pomiędzy nagłówkami kolumn. Pojawia nam się strzałka w dwóch kierunkach. Lewe ucho trzymam, puszczam. No i jak nam się to rozsunęło, tak?
Średnia. Liczę minimum w taki sam sposób, czyli otwieram tu minimum, zakres. Zakres oczywiście mógłbym też wpisać z ręki, ale pojedziemy. Enter. Mediana. No i tutaj niespodzianka, nie ma tutaj. Pewnie gdzieś byśmy tutaj znaleźli, ale spróbujmy inaczej. Zacznijmy od znaku równa się. Zaczynamy pisać mediana i mamy mediana. Klikamy. Jest pierwszy nawias, czyli jak się domyślacie, musimy podać zakres. Przewinęliśmy i jeżeli nawias był otwarty, należy go zamknąć. Wciskamy Enter. Mamy policzoną medianę. Maksimum, no to było tutaj. Zobaczmy. Maksimum, max. Zakres, Enter. Następnie chcielibyśmy to samo policzyć dla kolumny z dłu-, ze wzrostem, właściwie z długością dziecka. Ustawiamy się tu i moglibyśmy w ten sam sposób to robić, ale zrobimy to dużo szybciej. Zaznaczamy wszystkie te komórki i wykorzystamy wbudowaną funkcję. Funkcja, która pozwala nam skopiować formuły jednym pociągnięciem. Zaznaczyłem, odnajduję malutki kwadracik w prawym dolnym rogu, najeżdżam, jest krzyżyk cienki, wciskam lewe ucho, przesuwam w prawo, tam gdzie chcę je przekopiować i puszczam. Zostały skopiowane. Teraz sformatujemy, sformatujemy liczby. Tutaj mam dwa, cztery, sześć miejsc po przecinku. Nie, ale chciałbym, żeby wszystkie były sformatowane do dwóch miejsc po przecinku. Więc teraz o, w tym miejscu, przesunę troszeczkę, żebyście zobaczyli dobrze. O, w tym miejscu zmień liczbę po przecinku. Dwa miejsca po przecinku wystarczy. No i teraz tutaj możecie sobie bawić się, a właściwie to wasza inwencja. Już teraz pokażcie, że umiecie to zrobić. Jakieś tam pogrubienia na przykład, kolory i tak dalej, i tak dalej. To już do was należy. Teraz z tych danych, czyli ze wzrostu i z wagi, zrobimy wykres. Jedziemy na samą górę i tu łącznie z nagłówkiem, czyli z tymi słowami waga, wzrost, zaznaczamy całe te kolumny, ale nie za daleko oczywiście. O, o, pomalutku zaznaczamy, puszczamy lewe ucho. I teraz, ponieważ chcemy wstawić wykres, to jak się domyślacie, odszukujemy słowo wstaw, a co chcemy wstawić? No wiadomo, wykres. No i pokazał nam i tak naprawdę o taki wykres nam chodziło. Ale pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to jest Umieszczenie tego wykresu w nowym arkuszu. Jak to robimy? Najeżdżamy na trzy kropki, klikamy, przenieść do własnego arkusza i już mamy we własnym arkuszu. I teraz wchodzimy, pokażę następną rzecz, którą musicie zrobić. Wchodzimy w edytuj wykres i tutaj w edytuj wykres wchodzimy w dostosuj. To moglibyśmy oczywiście jakieś tam parametry zmieniać, tak? Ale wchodzimy w dostosuj i tutaj mamy serię. Następnie w tej chwili mamy linię taką mało widoczną, zmienimy jej kolor, na przykład na czerwony. I mamy w naszym wykresie, zobaczcie, o, tak to mniej więcej wygląda. Mhm. No i o to nam chodziło. W tej chwili to się nazywa wykres pierwszy. Niech się nazywa wykres pierwszy. Oczywiście można by było y, zmienić nazwę, na przykład, no może o, zamiast wykres pierwszy to po prostu wykres. Tak? I mamy wykres. Wracamy do danych i ostatnią rzecz, jaką będziemy robili, to jest, czyli tam to już mam załatwione, to jest policzenie, ilu jest chłopców w tabeli, ile jest dziewczynek, ile dzieci urodziło się w poszczególnych szpitalach. Oczywiście nie będziemy tego liczyli pracowicie jak mróweczki. Popatrzcie, jak to zrobimy. Wstawimy sobie kolumnę jeszcze jedną tutaj, czyli klikam na, na nagłówku kolumny A, prawe ucho, wstaw jedną z prawej. No i jest. Zwężę ją tutaj, przypominam, między nagłówkami się ustawiam i zwężam. Ustawiamy się w miejscu, gdzie chcemy mieć wynik. Tu chcę mieć wynik. I będziemy wykorzystywali funkcję licz, jeżeli, jeżeli spełni jakiś tam warunek. Na przykład jest to litera C, albo jest to P, albo jest to jakaś waga większa niż lub mniejsza niż, jeżeli. Jak to zrobić? Rozpoczynamy od znaku równa się i zaczynamy pisać licz. No i mamy licz, jeżeli. Oczywiście, jak się domyślacie, zakres. Ponieważ chcemy sprawdzać płeć, to tu jedziemy. Ale musimy określić, co jest tym warunkiem, co jest tym jeżeli. Czyli stawiamy średnik, a jeżeli to jest e, literka, jaką chcemy pierwszą literkę? Pierwsza literka to jest u nas, w naszym wypadku, zobaczmy, gdzie stoimy.
To jest C. Stoimy tutaj C. Czyli w cudzysłowiu podwójnym stawiam literkę C, zamykam cudzysłów. No, ponieważ nawias był otwarty, to muszę go zamknąć i wciskam Enter. Mam sto czterdzieści dziewięć wystąpień litery C, czyli tylu jest chłopców. Teraz wykorzystamy inny sposób jakby, jakby no, wpisywania, żeby to sobie uprościć. Ponieważ wszystkie te szpitale będą z tego samego zakresu, ale zmieniać się będzie jedynie ta wartość, której będziemy szukać, czyli ten warunek, jeżeli, który będzie, będzie nam zliczany. Zaznaczam więc to wszystko. Tutaj widzicie w tym pasku formuły. Kopiuję kontrol C, ustawiam się w Bielańskim, wklejam. Oczywiście nadal jest dwadzieścia, bo mamy cztery, ale Bielański nie ma cztery, tylko ma jeden. Enter. Mam policzony Bródnowski, kontrol V. Bródnowski ma dwa, no to będzie dwa, Enter i tak dalej. Czyli dwa nie występuje ani razu. Widzicie? Nie ma. Mówi nam, że w tym szpitalu zero. I tak dalej, i tak dalej. To już sami sobie skończycie, sformatujecie, porobicie jakieś tam może tabelki, może coś, nie wiem, kolory, pogrubienia, co tam będziecie chcieli. Następnie pobieramy plik i tutaj pobierz. I to wybierzcie. Format Microsoft Excel. Klikamy i on się tu nam pobrał na dole. O tu, o to. Zaraz pokażę Wam. Otworzyło mi się w programie Calc. Widzimy? To, co robiliśmy. Dokładnie to samo. I to macie przesłać do oceny. Dziękuję za uwagę. Do spotkania na lekcji.